Kolejną osobą, która wystąpi, jest człowiek czy profesjonalista, któremu najchętniej oddalibyśmy w ręce to, co najcenniejsze, czyli zdrowie. Przyjechała do nas z Krakowa chirurg dr Anna Aseńko.
Dzień dobry Państwu, witam. Nazywam się Anna Aseńko, jestem lekarką, chirurgiem. Dość młody wiek jak na chirurga w Polsce, ale za to już z całkiem sporym doświadczeniem. Miałam przyjemność oglądać na różnych stażach zagranicznych, jak wygląda system opieki zdrowotnej poza granicami naszego kraju, jak również oglądam z wielu różnych perspektyw, jak to wygląda od środka. Pracowałam zarówno w dużej klinice, w szpitalu uniwersyteckim na oddziale chirurgicznym, gdzie również uczyłam studentów. Pracowałam w szpitalnym oddziale ratunkowym, pracowałam w poradni przyszpitalnej w szpitalu powiatowym, pracuję w poradniach w ramach kontraktu z NFZ-em, jak również w poradniach prywatnych i na koniec prowadzę również swoją własną działalność jako lekarz chirurg. I powiem Wam, że obserwując to wszystko od środka, niestety nie jest dobrze. Nawet jest bardzo źle, a będzie jeszcze gorzej, jeżeli czegoś nie zmienimy. Ja jestem optymistką i wierzę, że można to zmienić. Nic mnie osobiście tak bardzo nie wkurza, jak słyszę, że nie da rady czegoś zrobić, że nie można. Wolę zadawać sobie pytanie, jak zrobić, żeby się udało, aniżeli zastanawiać się, czy się uda. Mam wrażenie, że osoby, które rządzą, cały czas próbują tylko skomplikować system opieki zdrowotnej, różne nowe druczki, skierowania, recepty i tak dalej. Wszystko to po to, żeby ograniczyć nam dostępność do świadczeń w ramach ubezpieczenia. Ubezpieczenia, które my wszyscy płacimy i które powinniśmy mieć możliwość korzystania z niego. Korzystania na jasno określonych warunkach i zasadach, bo są to nasze pieniądze. Te wszystkie druczki, skierowania. Kto nie zna sytuacji, gdzie pacjent chodzi od lekarza rodzinnego do specjalisty, potem kolejny specjalista, potem znowu lekarz rodzinny. To wszystko po to, żeby uzyskać coś w ramach refundacji. Tak nie może być. Te wszystkie wizyty po to, żeby wypisać kolejny papierek, one też kosztują. Kosztują nasze pieniądze, a w żaden sposób nie przekładają się na realne zdrowie pacjenta, na jego poprawę. Żeby nie było, że są to puste słowa, podam Państwu przykład z mojego życia, z tego jak pracuję. Pewnego dnia przyszła do mnie pacjentka skierowana przez lekarza rodzinnego z bólem brzucha do chirurga. Oczywiście zbadałam. Podczas badania zaniepokoiła mnie zmiana na jej skórze. Każdy z Was oczekuje, jest u chirurga, wytnie, pośle, zbada, wyleczymy, prawda? Nic bardziej mylnego, żeby się nie narażać na karę z NFZ-u, że wykonuję niezleconą mi usługę, ja tą pacjentkę powinnam odesłać do lekarza rodzinnego po nowe skierowanie na nową chorobę, którą będę mogła leczyć.
To jest absurd. Finał tej historii słodko-gorzki, można powiedzieć. Gorzki, ponieważ pacjentka okazało się, że miała czerniaka. Słodki, ponieważ okazało się, że był we wczesnym stadium. Było to parę lat temu, do tej pory mnie odwiedza, do tej pory jest moją pacjentką, wydaje się, że jest wyleczona. Myślę, że trzeba zmienić, żeby nie było, że wykonujemy procedury, które są zakontraktowane dla danej poradni. Żeby nas nie rozliczali z tych procedur, ale z ewidentnych działań, tego, czy jest to zasadne, uzasadnione medycznie, a nie czy zakontraktowane w danym miejscu. Uważam również, że czas, żeby za reformę zabrały się osoby, które nie składają pustych obietnic i nie obiecują wszystkiego. Bo jeśli ja wam tutaj wszystkim powiem w tym momencie, że każdy z was dostanie ode mnie nowego Mercedesa, wyśmiejecie mnie. Jeżeli ja natomiast powiem, że obiecuję wam wszystko w ochronie zdrowotnej, dla każdego wszystko na najwyższym poziomie, najlepsze, teoretycznie nielimitowane i nieograniczone, wszyscy wierzą w takie obietnice. Tylko nikt nie mówi, że taka opieka zdrowotna dla pacjenta czasami kosztuje więcej niż ten Mercedes. Z mojego punktu widzenia, jeżeli mamy pacjenta skomplikowaną operację, przebywa on czasami na oddziale intensywnej opieki. Taki pobyt kosztuje kilka takich Mercedesów. Zapytacie, dlaczego tutaj jestem? Dlatego, ponieważ są tu właśnie ludzie, którzy nie składają obietnic bez pokrycia. Dlatego, ponieważ są tu specjaliści, którzy chcą zrobić coś dla nas wszystkich. Dlatego, ponieważ z całym szacunkiem dla wielu wspaniałych profesorów, których spotkałam na mojej drodze, ja nie jestem jednym z nich, nie jestem kierownikiem dużej kliniki. Ja nie jestem działaczem partyjnym, który przy okazji jest lekarzem z wykształcenia. Jak wam mówiłam, jestem lekarzem, który pracuje normalnie z pacjentami takimi jak wy, lekarzem, którego możecie spotkać w poradni, który wie, jak to wszystko funkcjonuje od środka. Dlatego, ponieważ tutaj dostałam swój głos, tak samo jak każdy z was może dostać tutaj głos i będzie on wysłuchany. Ponieważ to stowarzyszenie potrzebuje ludzi, którzy chcą coś zmienić w kraju, w którym żyjemy, tak, żeby było lepiej, żeby był on dla nas dobry i sprawiedliwy. Dziękuję.